Końcu znalazłem sposób na najbardziej soczystego i delikatnego kurczaka. Odetnij końcówki skrzydełek kurczaka. Przetnij kurczaka wzdłuż. Umieść na ruszcie piekarnika. Połóż kawałek masła na kurczaku. Przetnij masło rusztem piekarnika. Posmaruj kurczaka szpatułką. Dopraw czarnym pieprzem, sól, suszony rozmaryn. Obierz kilka ząbków czosnku. Zetrzyj na drobnej tarce. Obierz ziemniaki ze skórki. Umyj ziemniaki w misce z wodą. Umieść w dużej misce. Dopraw czarnym pieprzem, sól, oliwa z oliwek. Dokładnie wymieszaj. Obierz dwa marchewki ze skórki. Umyj marchewki w wodzie. Osusz papierowymi ręcznikami. Pokrój marchewki w cienkie plasterki. Dodaj do miski. Pokrój kilka pieczarek na kawałki. Umieść w misce. Dopraw proszkiem czosnkowym. Dokładnie wymieszaj. Wyłóż papier do pieczenia na blachę. Umieść warzywa z pieczarkami na blasze. Dodaj świeży rozmaryn. Włóż blachę z warzywami i kurczakiem do piekarnika. Piecz przez 40 minut. Na talerzu z keczupem. Dodaj majonez, sos sriracha, czarny pieprz, sól. Wymieszaj sos. Prosty, tani, szybki i bardzo smaczny przepis. Idealne połączenie pieczonego kurczaka i warzyw.